Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym unpackingu i dzisiaj otwieramy paczkę ze sklepu japana zjadam kropka p l, czyli ze sklepu Agnieszki Grzelak. Jeżeli ją oglądacie, no to pewnie już go znacie. I nie mogę się doczekać, bo właśnie sobie zamówiłam koszulkę z tego sklepu. Już dawno chciałam mieć jakąś koszulkę od Agnieszki Grzelak, bo jest to moja najbardziej ulubiona youtuberka, jeżeli chodzi o całego YouTube'a. Bardzo, bardzo ją lubię. Oglądam ją na obu jej kanałach, gdybyście chcieli wiedzieć. Naprawdę chciałabym ją kiedyś, kiedyś też spotkać. I teraz spróbuję właśnie się dokopać do tej paczki. Okej. Udało się. Co? Okej. Trochę nie tego się spodziewałam, ale zaraz zobaczymy. O, musiałam zamówić inną koszulkę. A przyszła mi... Chociaż to też jest słodka. To też jest na szczęście fajna, także spoko. Tak wygląda ta koszulka. Początkowo zamówiłam inny wzorek i też przyszedł mi ten. Może po prostu na stronie był inny, a miał przyjść ten. Nieważne, bo no i ta koszulka bardzo mi się podoba, jest taka przesłodka, właśnie z logiem Japana Zjadam, bo jestem fanką, także myślałam, że sobie zamówię i jest naprawdę super. I jest to oczywiście S K. Także <clears throat> na pewno ją zaraz przymierzę, żeby zobaczyć, jak na mnie wygląda. No i dajcie znać w komentarzach, czy oglądacie Agnieszkę Grzelak i czy macie jakie, jakiś, jakąś rzecz z jej sklepu. Dajcie znać. I dzisiaj oczywiście pojawią się jeszcze dwa filmy. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, nie powiem wam jakie, ale sami zobaczycie. Także do zobaczenia.